Za nami walka numer pięć gali K S W osiemdziesiąt sześć. Regułą dzisiejszego wieczoru to jest e, koniec walki przez knockout. Kurde, no chyba mega, mega, nie?
Mega, nawet się nastawiałem, wiedziałem, że Kacper jest bardzo twardy, nastawiałem się na pełen dystans rund, no ale trafiłem, no i poszedłem już za ciosem i udało mi się to skończyć przed czasem.
E, zacząłeś tą pierwszą rundę z mojego punktu widzenia bardzo spokojnie. E, chciałeś go sprawdzić, czy taki był plan na całą walkę, że jednak e, regularnie, powoli, do przodu, małą łyżeczką.
Mało było mówione, żeby go wyczuć, bo Kacper wiadomo, kopie dużo tych takich kopnięć taekwondo, może zaskoczyć, miałem go wyczuć, ale całą walkę miałem walczyć na spokojnie, podpalać się i nie kończyć przed czasem.
Miałeś walczyć na spokojnie, tak jak powiedziałeś, ale początek drugiej rundy, no i awantura, nie?
Ale tak wyszło, ale dobrze się czułem i tlenowo i bardzo, ogólnie przed walką bardzo się stresowałem, ale jak już wychodziłem do oktagonu, kompletnie już nie czułem stresu, czułem się, że będę w dobrej formie w tym ringu.
E, chyba dużą rolę w tym wszystkim zrobili kibice. No, po z jednej strony przyjechałeś do Wrocławia, e, do miasta swojego przeciwnika, z drugiej strony no miałeś chyba ze cztery sektory ze sobą, nie wiem, autokarem ich przywiozłeś albo kilkoma.
Mówi właśnie, no kibiców mam dużo wiernych przyjaciół, którzy ze mną jeżdżą na walki, cały klub Bad Company i z tego się cieszę i bardzo to doceniam. Wszystkie te ich udostępnienia, że to ze mną, że mną jeżdżą, naprawdę to bardzo doceniam.
E, jaki plan na teraz?
Na teraz chcę odpocząć już na pewno do następnego, do następnego roku, bo w tym roku już stoczyłem trzy walki, a jeszcze jestem młody, jeszcze muszę parę zaleczyć kontuzji. My, wydaje mi się, że początek jakoś roku możecie się mnie spodziewać z powrotem w klatce.
To chyba życzymy Ci dużo zdrowia, nie?
Dziękuję bardzo.